I nagrywamy, no. To jest ekipa taka nasza. No i siemanko, ja jestem Kacper Dominiak, ze mną jest Nikola Dominiak. A ja powiedziałem, że dla mnie Nikola Dominiak czy Kacper Dominiak. Nie, to powiem drugi raz chyba, że chyba drugi raz.
Dzień dobry, panie Chusty.
Przywitaj się, Nikola, bo ty się prawie nie witasz.
Cześć!
A fuck you, twoją zaparowałaś. Nie, nie, żartuję. Dzisiaj to jest sezon nagrywania przyczepy. Nie.
Cześć, dziadek.
O nie, nie. Ja nie jestem twoim dziadkiem. Gdzie kotki?
No tu jest jeden, nie?
No to ja muszę wejść się.
No to wchodź.
Ała, się walłem!
Znów się będę walnować.
O, przyszłeś dopiero ty królewicu. Królewicu.
Bo pewnie musiał tam jakąś nagrodę zrobić.
Nie, nie, bo on miał sraczkę dzisiaj, to wiem, dlatego.
Nie. Nie mów tak.
Sraczkę miał. <laughs> No, ty powiedziałaś tak, że ma sraczkę i uciekł. A kot nie ma sraczki. To. Zaraz.
Teraz musimy kończyć.
No to cześć.
Pa.
Na razie, na razie. I dla Huberta.